42 km i 195 metrów. Wiele słyszy się o maratonach, cyklicznie mają miejsce w wielu zakątkach na świecie. Ludzie trenujący do maratonu przebiegają średnio 900 kilometrów. Przebiegnięcie maratonu zajmuje średnio od 3 do 5 godzin. 3 do 5 godzin biegu non-stop. Jest to fizyczne i przede wszystkim emocjonalne wyzwanie, wycieńczające, czasochłonne i totalnie uzależniające. Jeśli nigdy nie biegłeś lub nie biegłaś w maratonie, pewnie zadajesz sobie pytanie, dlaczego ktoś miałby biec w biegu tak intensywnym, że następnego dnia ciężko jest chodzić i jeszcze za to płacić. Postanowiliśmy to sprawdzić i zapisaliśmy się na nasz pierwszy półmaraton we trójkę. Hej, fajnie, że jesteś. Jesteśmy Justyna i Krystian i razem z córą od prawie 2 lat podróżujemy własnoręcznie przerobionym vanem po świecie. Byliśmy już w Szwecji, w Norwegii, w Słowenii, we Włoszech, no i oczywiście w Polsce. Zanim ruszymy w naszą kolejną podróż vanem w stronę słońca, postanowiliśmy dać sobie małe wyzwanie w malowniczym Krems an der Donau. Pamiętaj, by dać nam łapkę w górę i subskrybować nasz kanał po więcej podróżniczych, vanlife'owych treści. Miłego oglądania! Słuchajcie, dzisiaj jest 2 tygodnie równo do półmaratonu, a ja najwięcej przebiegłam w ostatnim czasie 5 km.
A poza tym mamy super pomysł. Zabieramy vana ze sobą i będziemy szukać kempingu koło tego, bo ten maraton jest w Wachau. To jest 70 km od Wiednia.
Jakbyście mi 5 lat temu powiedzieli, że w swoje urodziny, bo mam dzisiaj urodziny, będę zaczynała dzień od biegu, a mam popukałam go and here I am. Dla mnie to 10, teraz to było Mount Everest. Nie wyobrażam sobie biec teraz ani kroku dalej. Krystian, na co ty mnie namówiłeś? Trening numer 2, dzisiaj trening w deszczu. Jak się biegało? Bo dla mnie dzisiaj 5 km było cięższe niż ostatnie 10.
Jestem trochę przeziębiony, no ale to mi postawiło mnie na nogi jak na razie. Trzymajcie kciuki. <laughs>
Do maratonu jeszcze 3 treningi.
No.
Jedziemy, zaczyna się dziać. Jedziemy do Krems an der Donau, gdzie będziemy biegli półmaratonu w niedzielę, dzisiaj jest piątek. Ale żeby było ciekawiej, przez ostatni tydzień nie ćwiczyliśmy, bo zachciało nam się urlopu. Byliśmy we Włoszech, Krystian zdążył pochorować się na zatoki, zajadaliśmy słodki croissantami i nie ćwiczyliśmy ani jeden raz.
Dzień dobry, witam was serdecznie <clears throat> z Krems an der Donau. My już wstaliśmy, jak widzicie, mam czapkę, jest tak zimno. Wylądowaliśmy na małym kempingu tutaj koło Dunaju. Tutaj zaczynamy naszą przygodę z bieganiem i zaczynają się pierwsze schody. Nie wiemy, jak dotrzeć na start. Start jest 21 km stąd i tutaj jest nasza meta. Są różne możliwości, można jechać autobusem, można jechać samochodem, a potem przez Dunaj przepłynąć. To wszystko jest fajnie, pięknie, ale się zameldowaliśmy źle.
Przyzwyczajamy się znowu do oszczędnego trybu z wodą. Po miesiącu w mieszkaniu to nie jest takie łatwe. W vanie się wszystko bardziej celebruje. Robienie kawy, śniadanka. Także pyszna bruschetta mozzarellowa z pomidorkami. Smacznego. Zwarci i gotowi idziemy odebrać Anabelki numery na jej bieg i ogarnąć nasze trochę zamieszanie.
Tutaj. Tu startują i najmłodsi tam kończą, w tamtą stronę gdzieś biegną.
Flotter, noch ein bisschen flotter.
Brawo, Anabela! Brawo!
Der zweiten Stelle ist auch da und Platz 1 an die Annabelle Rose Werner. Annabelle Rose Werner, also die drei schnellsten Mädchen bitte rauf zu uns, auf den Stockerl. Und da wird es ein tolles Foto geben, gemeinsam mit unserem Maskottchen.
Justyna, jak ty się czujesz?
Zestresowana. Kawa, śniadanie, dobra owsianka musi wjechać i jedziemy próbować. Gotowa jesteś na bieganie? Będziesz nam kibicować? A jak nie będziemy już mogli, to co będziesz krzyczeć?
Dacie radę!
Kocham cię. Nie kameruj mnie!
Tynka, musimy już iść.
Trochę optymistycznie myślałam, że już 7 po 7. O.
I remember when we said everything will happen, and we knew we'd never fail, we would never die.
Ja naprawdę uwierzę, jak ruszymy, bo <laughs> liczyli tutaj ludzi, zobaczymy.
Wiecie, że dla mnie największym stresem było to, czy wsiądziemy na tą łódź, że teraz półmaraton już nie to jest czysta przyjemność i ekscytacja. Zobaczycie, zapytaj mnie Krystian na 10. kilometrze, czy ta ekscytacja dalej jest.
Tynka wygląda, że jedziemy.
Again, so that everything can happen. Will you please call me by my name and tell me little lie?
Właśnie policzyłem, że tym statkiem płynie 1,5 godziny i on szybko płynie. <laughs> I on płynie te 21 km. To my będziemy 2,5 spokojnie potrzebować.
WACHAU to jest w ogóle taki przepiękny region tutaj, on się charakteryzuje przez te takie tarasy winne. My próbowaliśmy w zimie tu przyjechać, ale jesień i wiosna to są najpiękniejsze momenty. Jesienią teraz te całe winorośla zaczynają nabierać złotych kolorów. Jeszcze nie, także myślę, że w październiku jest dobry czas, żeby tu przyjechać. Ale to są takie tarasy, które trochę przypominają mnie osobiście tarasy ryżowe w Wietnamie. To są całe góry tego, a pomiędzy tymi wszystkimi tarasami są przepiękne miasteczka, takie jak Dürnstein, jak Melk, jak właśnie Krems an der Donau. No przepiękne, jest to super miejsce, żeby tu vanem przyjechać. Są fajne kempingi i można jeździć na rowerach, odwiedzać, oglądać sobie, wychodzić na ruiny zamków, jak Was to interesuje. Region jest super, no i oczywiście trzeba spróbować wina stąd, z WACHAU i trzeba spróbować koniecznie stąd marmolady morelowej.
Wysiadamy.
On an island in the shade, the city's on fire.
Für den Halbmarathon darf die Herren auch erwähnen, die das durchführen.
Okej, chyba jesteśmy naprawdę jedynymi ludźmi z wózkiem tutaj.
Danke an dieser Stelle gleich Christian Ostermann, Jürgen Babic, Karl Rötzer, Hofer bzw.
Myśleliśmy, że jeszcze jedna para, ale to nie babcia była, która zabiera wózek, także nie <laughs> wiem, czy to, jaki to jest oznaka <laughs> czy odwagi, nie wiem.
Reinhard
Ja muszę się szczerze przyznać, że zaczynam się stresować. 4 minuty, gotowy?
Da war schon auf der Tabelle 1 das.
Jan, czujesz, jakbyś miał nogi z ołowiu?
Czuję się, jakbym miał pizzę przyczepioną do nóg. Tak serio? To się super jeszcze czujemy. Jesteśmy w pierwszym kilometrze. Pierwszy kilometr. 2 kilometry.
I ładne widoki.
Jeszcze tylko 19.
Danke!
4.
Mamy 5. 6.
6. Jeszcze spoko.
No nie wiem.
<laughs> 7 kilometrów.
Mamy 1/3 za nami.
Tynka, jak się czujesz? Po 7?
Powinnam chyba była biec jednak na 10. Nie wiem, czy dobiegnę.
Spoko. Damy radę. <laughs> Jeszcze 13 kilometrów.
Mamy 8.
Mamy 9, prawie pół. Jak Tynka?
Teraz jest spoko. Zbliżamy się do 10 kilometra i czuję się, jakbym przez jakąś granicę przeszła. Teraz nawet idzie biegnięcie.
Biegniemy! Okej, tutaj jest przed nami nasz pacemaker. 2:30. Trzymajcie kciuki, żeby to był nasz czas do końca. 11.
Niedobrze mi.
Ile jeszcze?
9. Teraz nie wiem, czy ruszę. Pierwszy Red Bull wjechał i batonik proteinowy, ale nogi mam jak z ołowiu, wszystko mnie boli.
To jest niesamowite, jak to smakuje wszystko. Jak się tak przebiegnie. 12 kilometrów. Właśnie 12 przekroczyliśmy.
I ludzie za to płacą jeszcze, żeby przebiec te 21 kilometrów? Ile płaciliśmy?
136 euro. 133 euro.
13.
Odległości się robią coraz większe. 13 kilometrów mamy już za sobą.
14.
14. Sorry.
Najtrudniejszy.
I nasz pacemaker nam ucieka. Ale jak ktoś sam mówi, najtrudniejszy kilometr. I to pod górkę trochę.
Danke.
15. Zaczynamy odczuwać lekkie zmęczenie.
O, gada, ja ledwo powłóczę nogami. Lekkie zmęczenie. Totalnie nie doceniłam.
Spoko, biegniemy sobie swoim tempem. Dzisiaj jest, żeby dobiec, a nie na czas.
Mamy 16. Każdy jeden krok jest trudniejszy i to jest moja osobista życiówka. Nigdy w życiu nie przebiegłam więcej niż 16.
<laughs> Anabela się nauczyła, od wszystkich wyrzuca <laughs> kubki po wypiciu.
Ale to tylko na maratonie.
To tylko na maratonie.
No i mamy 17.
17.
4.
Oficjalnie biegniemy 2 godziny. 17 km troszkę.
Jawohl!
Mamy 18. Jeszcze 3 km. Reszta, ostatnie 3 km są po mieście. Tynka ostatnie 2 km.
Biegnę, bo chcę. Wszystko mnie boli. Chce mi się płakać. Nie wiem, czy z wycieńczenia, czy z radości, że to już koniec. Ciężko.
Ale dała radę.
Jeszcze nie. Te 2 kilometry.
Jeszcze 2 km. Mamy 19. Jeszcze 2 ostatnie. Tu już jest meta dla tych, co biegli maraton. My jeszcze przez miasto 2 km. Tynka już ma łzy w oczach. <laughs> Aż mi się chce płakać. Ale nie stajemy.
Ostatni kilometr.
Zaczynamy nasz ostatni kilometr. Dalej biegniemy. Tynka jeszcze tydzień temu przebiegła po raz pierwszy 10 km od kilku lat. A teraz swój 21. 21 kilometrów za jakieś 500 metrów. Biegniemy do celu!
Herzlich willkommen im Ziel, da kommt die Familie.
Hej, chciałam Wam teraz tylko jeszcze podsumować to, bo zakończyliśmy tego vloga wbiegając na metę i w zasadzie nie odpowiedzieliśmy na to pytanie, dlaczego biegniemy. Wiecie co, na początku widziałam to jako takie fajne wyzwanie, które dał mi Krystian. Super challenge, dlaczego nie? Nie trenowałam, jak wiadomo, dużo, ale mimo wszystko przez kilka tygodni regularnie rano chodziłam na 5-kilometrowy bieg, 7-kilometrowy bieg, 3-kilometrowy bieg. W sensie w miarę regularnie przygotowywałam się do tego. Wiadomo, te biegi były coraz mniej wygodne, coraz mniej mi się chciało i coraz mniej miałam motywacji w sobie. No i zadałam sobie takie pytanie, dlaczego w sumie, dlaczego to robię, dlaczego to zrobiłam. I wiecie, co przy tym wszystkim wyszło? Że największym mięśniem, jaki ćwiczyłam w tym wszystkim, był mięsień <laughs> samodyscypliny. Jakaś część mnie chciała po prostu sprawdzić, czy dalej potrafię, czy dalej mogę wyznaczyć sobie jakieś wyzwanie, jakiś cel i po prostu go zrobić. No bo wiecie, nikt nam za to nie płacił, nie musieliśmy tego zrobić, sami zapłaciliśmy, żeby w tym wziąć udział, nie musieliśmy. Ale ja chciałam sprawdzić, czy dalej mogę zrobić coś tak o, po prostu, bo chcę. No i ostatecznie podsumowując, było to niesamowite, niesamowicie ciężkie dobiec. Walczyłam ze sobą, było to dużo bardziej wyzwanie psychiczne niż wyzwanie fizyczne, chociaż fizyczne też bardzo duże. I świadomość, którą teraz mam, to jest, że jeżeli chcę, to naprawdę mogę i że nasze ciało potrafi dużo więcej niż nasz umysł. Dobra, to tyle o maratonie. Dziękuję Wam z całego serducha, że jesteście. Ja już jestem w nowym miejscu, w Słoneczku, gdzie zabieramy Was w przyszłym tygodniu już. Zabraliśmy vanem i uciekliśmy od jesieni i pojechaliśmy na południe. Dziękuję z całego serducha naszym patronom. Fajnie, że jesteście. Widziałam, że dołączyło do grona kilka nowych osób. Zapraszam Was w kolejną niedzielę o 9 rano, jak zawsze na kolejny filmik, a z komentarzy, z łapek i subskrypcji naszego kanału będziemy się mega cieszyć. Wirtualny przytulas i do zobaczenia za tydzień. Cześć!